Dzień dobry. Mamy dziś 1 grudnia już, 18:40, czyli witamy najpiękniejszy miesiąc w roku. Wszyscy lubimy listopad i grudzień, to jest oczywiste. No, a ktoś nie lubi, to nie lubi. No, może lubisz to, co lubisz. Trochę optymizmu dzisiaj, no bo tak trochę aura nam się zmieniła w ostatnich dniach. Ja już tam nagrywałem dwie audycje temu o wyjściu <clears throat> Saturna z retrogradacji wielomiesięcznej, który nas no, wałkował od środka, kierował naszą uwagę do środka. No i teraz to, co tam w środku się przeuświadomiło, przewaliło, wyszło, to teraz jakby da nam trochę wiatru w żagle, bo to po każdej retrogradacji to tak jakby nowa jakość się rodzi w działaniu, nie? No też w życiu wewnętrznym, taka lekkość. I jeszcze do tego też dobra wiadomość od wczoraj chyba, od wczoraj czy od przedwczoraj, no powiedzmy, że od wczoraj, Merkury wyszedł z retrogradacji, czyli skończy się czas nieporozumień, niedomówień, problemów w komunikacji, jakichś zbłąkanych maili, takich dziwnych rzeczy. Taka trochę, jak Merkury jest w retrogradacji, to trochę zawieszenie jesteśmy, bo ta komunikacja jakby nie idzie płynnie. Albo jej w ogóle nie ma, albo jest zawieszona z niewiadomego powodu. No Merkury to jest komunikacja. Też taka nasza bystrość, inteligencja służąca do przystosowania się do środowiska, taka słabsza jest. Bardziej zwrócona do siebie, nie? Do wnętrza. Więc teraz już mamy dwie istotne planety, Saturn, Merkury w ruchu prostym, więc jest dużo lżej. I co jeszcze do tego? To jest bardzo istotne dla niektórych, znaczy dla wszystkich, ale dla niektórych mocniej. Od wczoraj Wenus wyszła z cudownego Skorpiona, plutoniczno.
Plutonicznie zgłębiającego różnego rodzaju głębie. Nie wszystkie z tych głębi są przyjemne. No jak to głębie. I wczoraj był już w zerowym stopniu Strzelca. To jest dobra wiadomość. Dziś już jest pierwszy Wenus. Planeta piękna, komunikacji, dobrych relacji, przyjemności, sztuki, dobrego pożycia społecznego, poczucia piękna. No, wiecie, planeta, która zawiaduje poczuciem piękna, <laughs> która siedzi w Skorpionie, no to tak trochę słabo. I to mogliśmy czuć przez ostatni, no, dłuższy czas. No i teraz nagle jakby dostajemy wiatr w żagle, no bo aż Saturn już kieruje naszą uwagę na normalne zadania, codzienne, zewnętrzne, a nie na jakieś smuty. Czy niekoniecznie, nic nie chcę sugerować, ale sprawy niejasne, mało konkretne i trudne. Podobnie Merkury. Już wszystkie maile będą trafiały tam, gdzie mają <laughs> trafiać, a nie będą błądzić gdzieś. No, komunikacja stanie się prosta. No i teraz tak, Wenus. No dla każdego Wenus jest istotna, no bo każdy ma gdzieś ją posadowioną w horoskopie urodzeniowym. Także to wszyscy odczujemy taki potrójną lekkość, co nam się przyda. No na ten trudny grudzień, no ciemno, zimno. No, ja to tak odbieram. Właśnie, że ktoś to lubi. Zazdroszczę. I co najważniejsze, Wenus w Strzelcu to jest w Jowiszu. To jest pokrewna energia. No, bo Wenus to jest taka żeńskość, ale ciepła żeńskość. Taka lekko ognista. Nie całkowicie chłodna, tak jak księżyc. Przepraszam. I taka trochę ciepła strona kobiecości. Tak jakby odwrotność Lilith. Przyjazna, społeczna. A Jowisz, czyli strzelec Jowisz, no to jest król ekspansji świadomości, podróży, zdobywania wiedzy, dzielenia się wiedzą, czysty optymizm, wszystko. W Jowiszu wszystko rośnie. No i ta Wenus tu, to już się czuje, przynajmniej ja to czuję. Ja jestem byk, no to jest patronką byka jest Wenus, też wagi. Patronką wagi też jest Wenus. Męska odsłona Wenus, waga.
To też mogą poczuć powiew lekkości, optymizmu, nagle coś, co widzieliśmy w czarnych barwach. Mimo że niekoniecznie miało czarne barwy, ale te trzy planety, Saturn cofający się, Merkury cofający się i Wenus w Skorpionie, czyli w Plutonie, no wiadomo, o co chodzi. Skłaniały nas do czarnowictwa, żeby nawet neutralne rzeczy, neutralne sprawy widzieć od ciemnej strony. Co też może być edukacyjne, twórcze, no bo dobrze widzieć. Czasami dobrze widzieć więcej ciemnych stron niż realnie tam jest. Chociażby, żeby bliżej poznać dane zjawisko, daną sytuację. Nie? I później w takich dniach jak wczoraj, dziś zobaczyć, że no trochę przesadzałem, nie? Aż tak źle to nie wygląda. Jest wyzwanie, ale bez dramatu. I teraz co jest ważne. Wenus w Strzelcu bardzo dobrze tranzytuje Wenus urodzeniową osób, ludzi, którzy mają Wenus urodzeniową, masło maślane, no dobrze, Wenus urodzeniową w Baranie, bo to jest trygon, i w Pannie, bo to też jest trygon. Także te, no i oczywiście ludzie z urodzeniową Wenus w Strzelcu, to jest oczywiste. Także te znaki, waga, byk, panna, baran, tak troszkę odetchną. Ten grudzień będzie jednym z przyjaźniejszych <laughs> grudniów na przestrzeni ostatnich lat. Aczkolwiek każdy ma gdzieś Wenus, więc pozytywnie obsadzona Wenus na każdego wpłynie. Aczkolwiek na te znaki, które wymieniłem, na ludzi z Wenus w tym znaku najbardziej. I teraz do czego zmierzam, co jest najważniejsze. Ja sporo nagrywam o astrologii i nigdy o tym nie mówiłem, że nie należy, moim zdaniem, traktować tego jako determinizm. Owszem, te planety działają. Ja to staram się przybliżać, opisywać archetypy, jak archetypy przejawiają się w naszym życiu, ustawienia kątowe, kwadratury, opozycje, trygony, koniunkcje, tak jak teraz Wenus w koniunkcji z Jowiszem domyślnym, no bo Jowisz jest patronem Strzelca, czyli tu Wenus się czuje dobrze, roztacza swój wdzięk, urok, radość życia, cieszenie się pięknymi stronami życia, też życia społecznego, Tutaj nie ma determinizmu, bo owszem, to jest wyżymarka cierpienia. Być może te planety w ogóle ich nie ma, tylko to są jakieś hologramy gdzieś tam. Nie wiemy tego. Przyjmujemy wszystkie opcje. A jeżeli nie wiesz, tak jest na pewno, no to warto rozważyć każdą z opcji. Że to są hologramy energetyczne na kopule. Dobra. Nie sprawdzisz tego, nie ma możliwości. No nie ma znaczenia, żeby się upewnić, jak jest naprawdę. Jest naprawdę tak, że to działa na ludzi. W pełni, najprostszy przykład. Każdy lekarz ci to potwierdzi. Jak jest pełnia księżyca, te izby przyjęć są pełne. Wypadki, bójki, samobójstwa, próby samobójcze. Policja nie nastarcza złożyć. I zapchane. W pełni. Bo to jest opozycja słońca z twoim wnętrzem. I słońce ci pokazuje, co cię boli. I ludziom odwala. No, lunatykują, spać nie mogą. No to jest trudny czas. Nadmierne spożycie środków odurzających. Wiadomo, czym to się kończy. Także to ma na nas wpływ, z tym, że niedeterminujący. Ja już wielokrotnie o tym mówiłem. Jest prosta metoda uniezależnienia się od tego, mianowicie koncentracja na sercu oraz na czakrze korony, czyli proton w szyszynce, który tu ma zasilanie, 5 cm czy 8 i serce, źródło. Serce z emanacją czakry korony. Serce zbiera doświadczenia, przeżywa, pragnie, tęskni, boi się, chce, nie chce, ucieka. To jest przejaw ducha jakby, poprzez ciało. I w trudnych sytuacjach, które z różnego powodu mogą nastąpić, ale na razie koncentrujmy się na planetach. Są różne. Tak jak ta pełnia wspomniana, są różne tranzyty Saturna, tranzyty Marsa, kwadratury, pozycje, koniunkcje, kryzysogenne. I w takich sytuacjach, kiedy ogarnia cię nieokreślony, przykry nastrój, po prostu jest ci ciężko. To, co było, to wiele ludzi potwierdzało na wiosnę, luty, marzec. Jezu, tam ludzie myśli samobójcze mieli. Ja tam wtedy jeszcze pisałem na Facebooku artykuły, teraz już mi się nie chce. Znaczy nie to, że mi się nie chce, no mam tu niewygodnie z klawiaturą. Tu mam wąskie biurko.
I tam było sporo, Boże, ja myślałem, już miałem czarne myśli. To właśnie te momenty. Tam było kilka negatywnych aspektów tych dużych planet, luty, marzec, kwiecień. I to bardzo wiele osób, wielu ludzi dawało wyraz temu, że kiedy to się skończy, już nie mam siły. No to w takich momentach przypominasz sobie, że to ty jesteś źródłem. Źródło jest istnieniem, które jest wieczne. Wyemanowało ciebie, żeby doświadczyć siebie jako ty. Właśnie w tej wyżymarce tych hologramów, czy tam tych planet, czy tam jak to jest, nie wiemy, nieważne. Ważne, jak my się mamy. I tutaj tak jakby zwrócić się do siebie, że ty jesteś źródłem energii, nawet jak masz zły nastrój, czarne myśli, jest ci źle, to ty tym zawiadujesz i możesz to zmienić, ponieważ to wszystko jest po to, żebyśmy nauczyli się przetwarzać energię. Na przykład z bolesnej, przykrej, handrycznej, przygnębiającej, neutralną, chociażby. Najlepiej w radosną. Zmierzamy w kierunku radosnej, przyjemności. No fajnie jest, ciężko, ale daję radę. Tu łączysz dwóch, dane wam, łączysz dwa punkty w uwadze. Dwa jednocześnie. To jest trudne, ale to można wyćwiczyć. Mamy dwupunkt. Wielu z was było na kursach dwupunktu, to jest znane od wielu lat. Dwa punkty. Wiesz, zależy od intencji. No, w punkcie różne są intencje, nie? Na przykład nie możesz zasnąć, łączysz się z sobą, który już śpi. Jesteś tu i tam. Tym i tym. Przykładowo. To jest reset. Po prostu tak jakby świadomość wraca w stan sprzed dualizmu. Bo dualizm jest po to, żeby doświadczać, tak? Proton wydzielił z siebie elektron w życiu płodowym, zaraz po poczęciu, i zaczął budować ciało. Budował ciało, to ciało poszło w świat, no i doświadcza tego świata do momentu, aż przestanie. I to doświadczenie tego świata można wykorzystać jako okazję nauczenia się przetwarzania energii tego świata i tego ciała, bo tylko do przetwarzania energii mamy dostęp. To się nazywa niby manifestacja. Ale w jaki sposób się manifestacja robi, czy kreacja? Poprzez przetwarzanie energii. Koncentrację na określonych jakościach, na przykład na pozytywnych uczuciach, radości, bez wyobrażania sobie konkretnego celu, że chcę mieć nowy samochód lub chcę mieć piękny dom. To jest nie tędy droga. Co ma ci dać ten nowy samochód, ten piękny dom? Poczucie radości, satysfakcji, poczucie spełnienia, radość, przyjemność, szczęście. No to nie samochód, nie dom, czy tam partner, partnerka jest źródłem szczęścia, tylko ty jesteś źródłem szczęścia. W związku z tym, moim zdaniem, mam prawo się mylić, żeby czuć się szczęśliwym, jest tak proste. Żeby czuć się szczęśliwym, <clears throat> najpierw należy wytworzyć w sobie poczucie szczęścia, radości. Niezależnie od układów planet, od układów jakichkolwiek. One mają na ciebie wpływ, ale to ty masz wpływ na to, co czujesz, to, co myślisz. Niezależnie od kwadratów Saturna i Marsa i plutonicznych, utopionych planet w Plutonie, co to ostatnio było. Niezależnie. No dobra, jest ciężko, ale ja to wytwarzam. Tu wytwarzasz sobie szczęście i radość. I to wszystko. Chcesz być szczęśliwy? To bądź szczęśliwy. A co ci przyjdzie jako towarzysz tego szczęścia? To nie wiesz. To nie ma znaczenia, bo już <laughs> jesteś szczęśliwy. Tak naprawdę nic nie musi przychodzić. Jeżeli jesteś szczęśliwy, nie potrzebujesz <laughs> nowego samochodu, ani nowego domu, ani cudnego, cudnego partnera czy cudnej partnerki. Bo już jesteś szczęśliwy. To jest bezwarunkowe. Ty to wytwarzasz. Planety są tylko ścieżką zdrowia. Żeby było, no może trudniej to za dużo powiedziane, żeby widzieć to w różnych aspektach. Bo na przykład jak są dominujące trygony, to co było mimo tego Skorpiona, to co było ostatnie 2 tygodnie, też z tym nowiem, same trygony, wszystko w trygonach. Te grube planety, te najważniejsze. Czyli tak jakby harmonijnie. To też jest po coś. Chwila oddechu, No bo i tak Merkury, Wenus, Słońce, Księżyc w Skorpionie, no to już i tak jest ciężko. Ale oddech masz z tej strony. To nie jest ścieżka zdrowia, to jest po prostu tak jakby zmiana jakości. I ty do każdej jakości potrzebujesz się nauczyć dostosowywać. Że mimo tego czuję radość. Mimo tego, mimo że wszystko na czarno widzę, no dobra, spoko. Niech se będzie czarne. Ja się cieszę. Nie mam innego wyjścia. Także tu nie ma determinizmu. Potrzebna jest głęboka koncentracja na celu. Po prostu. Jeżeli chcesz być szczęśliwy, to warto, żebyś koncentrował na tym, na radości. Może wiele rzeczy na czarno wygląda. Dobra, to minie. No i minęło i teraz wszystko jakby prostsze. Wenus w objęciach Jowisza. Żyć, nie umierać. Już grudzień na mnie straszny. Że to jest nauczyć się tworzyć radość i miłość sobie bezwarunkowo, niezależnie od różnych układów planetarnych. No tam są różne inne układy, ale planetarne. Na wiele innych układów mamy wpływ. Możemy decydować, z kim się zadajemy, z kim mieszkamy, z kim pracujemy, no mamy na to wpływ. No ale na planety nie mamy wpływu. Mamy tylko wpływ na efekt, który w nas się rodzi, rezonuje na skutek pewnych układów planet i nie poddawać się. To nie jest determinizm, to jest inny typ reflektora. W pewnych układach reflektor ma odcień różowy, w innych szary, w innych czarno-biały, w innych seledynowy, planetarnych układach. I ty każdy z tych odcieni, trygonów, kwadratur, opozycji, koniunkcji, widzisz, jak to gra w tobie. I po jakimś czasie uczysz się, a dziś mamy seledyn, no dobra, idziemy na spacer. A dziś mamy czarno-biały. No dobra, to bierzemy się za robotę, przykładowo. A dziś mamy żółty. No to super, dzwonimy do kolegi. Co tam u niego? Przykładowo, nie przywiązuj się. Także życzę miłego ruchu prostego Saturna, będzie lżej. No lepiej robota będzie szła na pewno. Koncentracja jest na zewnątrz. Ja na przykład dziś wziąłem się za urządzenie, które leżało na krześle 2 miesiące. Nie mogłem się zabrać za to.
Nie mogłem. A dziś bach, już prawie zrobione. No, może skończę z wieczora. A jak nie, to jutro rano skończę. No szok. No wiesz, Merkury do przodu, Saturn do przodu, Wenus jakby w powabnych piórkach Jowisza roztacza swój wdzięk. No żyć nie umierać. Tego wam życzę. Jak coś jest czarne, to nie na zawsze. No jakiś czas. Wszystko się kiedyś kończy. Pozdrawiam.